Kino, które powstało w synagodze. Pamięta pan kino?
Miałem siostrę cztery lata starszą od siebie i podczas okupacji było takie Wochenschau, pamiętam, że to się nazywało Kronika Wojenna. No to pokazywali, jak idą naprzód, tam Drang nach Osten i w ogóle. Ale było taka bajka Czericzara, to jak to zaczęli pokazać, to ja pod siedzenie wchodziłem albo siostrze uciekałem z tego kina. Właśnie, jeśli chodzi o synagogę, remont zrobili, ale to jest spierniczony ten remont, bo powinni okna zrobić, a okna tak, jak Niemcy przerobili to synagogę na kino, to wzięli deski, potem tą wełnę, tą wełnę, Holzwolle to się nazywało, tą drzewną wełnę, to takie ścinki.
Aha. Mhm.
I wróble miały gdzie gniazda założyć, było ciemno w kinie, w porządku. A po wojnie ktoś wpadł na pomysł zamurować. A teraz jak remont, tu jeszcze byłem w Radzie Osiedla z Żydowiczową panią, to mówię, zróbcie projekt remontu robił. Tam chodził, ja tu miałem klucze nawet od tej bóżnicy, jakiś czas przychodził po te klucze ten inżynier. No on mówi, nie wiem, to ode mnie niezależne, bo parłem na to, żeby te okna, bo jednak jest z każdej strony po pięć i tutaj dwa, jest dwanaście okien. Bo mojej mamy mama Gotowska, Apolonia, mówiła Marta i Józef do rodziców, jakie wy macie szczęście, że wy tam ten domek macie za tą synagogą. Ona od tych najgorszych wichur i wiatrów was broni. To jest prawda.